Hello there, w Star Warsowym przeglądzie newsów tygodnia. Pedro Pascal, aktor grający Mando, może opuścić Mandalorianina. Plotka pojawiła się po tym, o czym mówiliśmy w ostatnim przeglądzie newsów, gdzie to Disney wyrzucił z Lucasfilm aktorkę grającą Carę Dune. Podobno aktor grający główną rolę w serialu wielokrotnie wspierał swoją koleżankę i okazując nią solidarność miałby odejść z serialu i to dlatego właśnie przyjął ofertę grania postaci Joela w serialu o The Last of Us, o czym także mówiliśmy w ostatnim przeglądzie. Moim zdaniem tego typu ploteczki możemy wrzucić do kosza, postać Mando w trzecim sezonie jest nienaruszona. A właśnie, a propos Cary Dune, oj działo się w tym tygodniu działo, ponieważ jeśli pamiętacie ostatni przegląd newsów, to główną informacją było to, że Disney wyrzucił Ginę Carano, czyli aktorkę grającą postać Cary Dune z Lucasfilm. Jest masa newsów, to co działo się dalej z aktorką streszczę tutaj, a jeśli ktoś nie jest w temacie, no to macie wszystko wyjaśnione w ostatnim filmie, macie do niego link w kartach w prawym górnym rogu. A więc po wyrzuceniu aktorki z Lucasfilm doszła oczywiście ona do porozumienia z Disneyem w bardzo cywilizowany sposób, a w internecie przeciwnicy oraz obrońcy aktorki pogodzili się. <laughs> Coś wyżartuję. Oczywiście jak to w internecie zrobiła się burza, czyli Gina dowiedziała się o swoim zwolnieniu przez social media. Powiedziała o tym w jednym z ostatnich wywiadów, a podobno sama aktorka dostała wcześniej propozycję przeprosiny za swoje wcześniejsze tweety od Disneya, czego nie przyjęła. Hasbro wycofało produkcję zabawek z Carą Dune. Aktorka nie poddała się i już ogłosiła nowy film w współpracy z Benem Shapiro. Według źródła wewnątrz Lucasfilm, Disney chce się trzymać jak najdalej od kłopotów i wszystko, co obraża lewą stronę polityczną, jest problemem. Oraz że sam Lucasfilm najprawdopodobniej nie przywróci już postaci Cary Dune. Pedro Pascal, aktor grający Mando, już wcześniej próbował przestrzec Ginę o wiele wcześniej przed jej zwolnieniem. Przez całe zamieszanie wokół Giny stała się ona najbardziej popularną aktorką według serwisu I M D B. Film z udziałem prezesa Disneya, czyli Kathleen Kennedy, na oficjalnej stronie YouTube'owej Oscarów, mimo że nie miało nic wspólnego ze zwolnieniem Giny, zostało zbombardowane dislike'ami, a w komentarzach mieliśmy zasyp wiadomości wyrażających swoje niezadowolenie z powodu usunięcia Cary Dune. Film został zminusowany tak bardzo, że została wyłączona na nim ocena oraz możliwość pisania komentarzy. Nie przeszkodziło to jednak rozwścieczonym ludziom, którzy przenieśli swoje niezadowolenie na inne filmy. Na kanale YouTube'owym Oscarów ich inne filmy zostały zbombardowane dislike'ami oraz komentarzami na temat wyrzucenia aktorki. Samo wystąpienie Kathleen Kennedy zostało przez użytkowników serweru YouTube odebrane tak negatywnie, ponieważ prezes Disneya zachwalał tam ciężką pracę kobiet, co wielu ludzi, jak możemy wyczytać w komentarzach, potraktowało jako objaw czystej hipokryzji z powodu jednoczesnego wyrzucenia aktorki grającej Carę Dune, czyli postać, która była w serialu silną i niezależną kobietą.
Jak na ironię, ten właśnie filmik to najpopularniejszy materiał na całym kanale YouTube'owym Oscarów z ostatniego okresu czasu. A wy w ankiecie z ostatniego filmu uważacie, że wyrzucenie Giny było nieuczciwe. Jak wiecie, niedawno pojawiła się w internecie zapowiedź reżyserskiej wersji Justice League, tak zwany Snyder Cut, który mimo iż jakiś czas temu był wyśmiewany i mówiono, że nigdy nie powstanie, teraz jest i zbiera póki co naprawdę dobre oceny. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ z powodu tego sukcesu od razu poszła w świat plotka, że Disney ma oko na Zacka Snydera i chciałby, żeby właśnie on był reżyserem jednego z nadchodzących filmów o Gwiezdnych Wojnach. Sam Zack Snyder jest wielkim fanem Gwiezdnych Wojen, jednak w jednym z wywiadów powiedział: nie sądzę, że mam napisaną historię, która... Nie wiem, czy teraz mógłbym się odnaleźć w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Nie wiem, czym teraz ono jest. Można te słowa zinterpretować jako fakt, że reżyserowi nie przypadło do gustu, w który kierunek poszły Gwiezdne Wojny, gdy pieczę nad nimi przejął Disney. Jednak czy to przekreśla możliwość reżyserowania jednego z nadchodzących filmów o Gwiezdnych Wojnach przez Zacka Snydera? Moim zdaniem nie. I dalej kontynuując temat nieoczekiwanych powrotów, trylogia Riana Johnsona, czyli twórcy Ostatniego Jedi, która mam wrażenie w ostatnim okresie czasu została trochę zapomniana, cały czas powstaje. Jak możemy przeczytać, trylogia Riana Johnsona cały czas powstaje. Nie ma dat ani terminów, ponieważ pracuje przy innych projektach, ale cały czas powstaje. Ósmy epizod Gwiezdnych Wojen stworzony przez Riana Johnsona był czymś, co w mojej ocenie w ostatnim czasie najbardziej podzieliło fanów Gwiezdnych Wojen, przez co niektórzy ucieszą się na tą wiadomość, a niektórzy nie. I jestem ciekaw, po której stronie stoicie wy. I jeszcze z innych nieoczekiwanych rzeczy otrzymaliśmy niepotwierdzone informacje, że Ezra, którego możecie kojarzyć z serialu animowanego Star Wars Rebelianci, dostanie swój własny serial, a samego bohatera miałby zagrać aktor, którego możemy kojarzyć chociażby z Aladyna.
Ej, podwójna beka!
Kanał Kessel Run w przeszłości był znany z przecieków, które się potwierdziły. Czy tak będzie tym razem? Poczekamy, zobaczymy. Kolejny przegląd newsów i kolejne informacje o nowych grach Star Wars. Po pierwsze, potwierdzenie informacji z ostatniego przeglądu, czyli rzeczywiście w tym roku dostaniemy nową grę mobilną w uniwersum Gwiezdnych Wojen, która wyjdzie także na Nintendo Switch. Dowiedzieliśmy się o tym na ostatnim pokazie Nintendo Direct, a sama gra ma nazywać się Star Wars Hunters. To z potwierdzonych informacji, a z ploteczek dotarła do nas informacja, że być może nadchodzący KOTOR jest tworzony od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Na oficjalnej stronie Gwiezdnych Wojen pojawiło się wiele zapowiedzi, między innymi trailer nowego bohatera High Republic, Nowa książka opowiadająca o sekretach użytkowników ciemnej strony mocy. Książka na temat Padme opowiadająca o jej małżeństwie z Anakinem. Czy to, że zobaczymy Boba Fetta w marvelowskim War of the Bounty Hunters. I na koniec pytanie dla Was, ankieta, do której link możecie znaleźć w opisie. Czy uważacie, że powstanie nowej trylogii Riana Johnsona, czyli reżysera Ostatniego Jedi, produkcji, której jakby nie patrzeć podzieliła fanów Gwiezdnych Wojen, jest dobrym pomysłem, czy też nie? Jestem bardzo ciekaw waszego zdania. Wielkie dzięki za lajki, suby, trzymajcie się i niech moc będzie z wami.